Hej wszystkim, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak zawsze jesteśmy w grze Shakes and Fidget. Tym razem po raz kolejny na EU7, a jest to związane tylko i wyłącznie przez to, że trzeba expić Magusia, bo gildia jest świeża i trzeba podbijać procenty w lochach. Tak więc nie ma co przeciągać, wchodzimy sobie na SF Toolsa, logujemy się elegancko i tutaj sprawdzamy nasze procenty. Jak to wygląda. Tak więc mamy na wieżę 100%, na katakumby mamy 90, no 89, 68, 41. No powiem tak, najpierw może zróbmy sobie tą wieżę i ubierzmy sobie pachołków, a później sobie starajmy coś tam innego poklikać. Tak więc wieżę po prostu przeklikujemy jak leci, dopóki nie będzie brak miejsca w plecaku. Zrobimy sobie krótkie cięcie, ja sobie przebiorę moich pachołków. No i brak miejsca w plecaku. Tak więc widzimy się za momencik. Dobra, troszeczkę ich tutaj przebraliśmy, więc lecimy sobie z tematem dalej. O, broń dla kuni, super. Chyba broń dla woja jakaś poleciała. Fajnie by było, jakby jeszcze broń dla magusia jakaś poleciała, o ile jest możliwość taka, żeby poleciała ta broń. I brak miejsca w plecaku. Dobra, znowu króciutkie cięcie. No i po raz kolejny jesteśmy już przebrani. Lecimy dalej. Co my tutaj jeszcze jesteśmy w stanie zgarnąć? Mam nadzieję, że jakaś broń dla naszego wojownika, bo ma strasznie słabą broń, tak szczerze powiem wam. Dobra, padła. Sprawdźmy, może broń jakaś. Znowu dla Kunegundy, ale już nie mogę rozmontować, więc do widzenia. Plus 42. O, tutaj mamy dla naszego woja. No, słabe. To też jest słabe, ale to jest bardzo dobre. Odzyskamy sobie klejnocik. Dobra, i staramy się przeklikać dalej trochę wieży. 25 poziom, Maguś padł. Jakaś słaba zbroja dla naszego tutaj wojownika, to nawet nie ma co. No padnie ta pani, czy nie padnie dzisiaj? Chyba nie padnie nam, co? O, padła. I proszę, broń dla woja. Kurczę, znowu dla kuni. Jeszcze w dodatku słabsza. No nic, dobra. Wywalamy to. Wchodzimy w takim razie na strefę mroku. Może tutaj coś padnie dla moich pachołków. Już mamy rękawice dla wojownika. Broń. O, może nawet dla mnie. Niestety nie. <laughs> A dla Magusia myślę, że... O kurczę. Strasznie słaby damage. To nieważne. Sprawdźmy tutaj na woju, jak to wygląda też. Aha, bo te itemki na razie będą mega słabe, więc nawet nie ma co tam zaglądać, że tak powiem. Dobra, padł. No i teraz mamy brońkę dla maga, może będzie lepsza.
Dalej jest syf, że tak powiem. Dobra, znowu strefa mroku, następna. Lecimy. To już wydaje mi się, że całe sobie przeklikamy po prostu do końca. Nie ma co nawet czekać. 203 poziom. Broń dla moich pachołków, w sensie dla woja i jesteśmy ustawieni. No ale tu widzę, że nic nie chce lecieć. Dobra, sprawdźmy to. To do kitu. To jest na Magusia, a może nawet dla mnie. Nie, jednak nie. Gdzie jest Maguś? Dobra, troszeczkę klejnotów sobie nadrobiłem tutaj dla naszych pachołków. Mam nadzieję, że teraz coś to pójdzie. Chociaż strasznie bym chciał broń dla naszego wojownika w sumie, bo on tam cierpi strasznie z tego powodu. Dobra, siadł. Ale piekielna bestia już może być kurczę lipa. Mamy na inteligencję kurczę bardzo dużo. Nawet plus 7 u mnie, ale to się nie opłaca u mnie wymieniać, bo na Magusiu to daje znacznie większy boost. Dobra, ten klejnot to wywalam. I zręczność 248, dobra, też wywalam. Lecimy dalej w naszą piekielną... Dobra, jestem, wywaliło mi serwer, nieważne. Klikamy dalej piekielną bestię. No i padła, 204 poziom osiągnięty. I dla Kuni nam poleciał kask, który jest do kitu. Dobra, lecimy w takim razie dalej z... O, broń dla tego, dla Barbara, świetnie. Ale tutaj widzę, że nie chce paść, dobra, padł. I to da nam, oj, i to nam da bardzo dużo, moim zdaniem. No i tak jak mówiłem, ta broń to jest w ogóle jakiś XD. Siła plus 5, nieważne. Teraz też powinniśmy pocisnąć te lożki. Jak najbardziej. Już jak on dostał damage większy, to wydaje mi się, że damy radę. Dokładnie 205. Dociskamy, dociskamy. Dobra, padł. Co tutaj mamy? Wszystkie cechy dla niego oczywiście, że nie. Siła plus 7 to też nie. To w sumie na nikogo się to nie nada. Plus 4. Dobra, nieważne. Spróbujmy jeszcze troszeczkę tutaj tą strefę. Nie wiem, czy ten wilku nam padnie. Też kwestia farta jakiegoś epickiego. Dobra, chyba sobie odpuszczę na razie i spróbuję jeszcze dalej wieżę przelecieć. Buty dla wojownika, cokolwiek. Buty dla zwiada. I poleciały. A tutaj nie chce polecieć ten pan.
Pewnie szansa jest jakaś tam. Nie chce mi się sprawdzać teraz SF Toolsa dokładnie. Wszystkie cechy to dziękuję. O. Tutaj jak to wygląda, plus 6. Plus 2, ale to ma slota. Wszystkie cechy. Plus 5 też ma slota, elegancko. Plus 5 to nie. I plus 1 to nie. Dobra. W takim razie wchodzę sobie na SF Toolsika szybko. Trzeba sprawdzić, jak to teraz będzie wyglądać. Maguś, cyk. Wszystkie. Co my mamy? Esteros, piekło. No i tutaj mamy 9% i 2%. Bo tutaj mamy 2% na tego wilka, to bez sensu. Czyli adwokat diabła i Robert Popijawa Westeros. Dobra. Wchodzimy sobie od razu do lożków. Strefa światła, tak. I tutaj. Atakujemy go. O, elegancko jeszcze brońka mi poleciała. Kurczę, ale czad. Plus 18 damage'u, elegancko. Świeży klejnocik można tutaj sobie dodać. Tutaj w sumie sobie odzyskam ten klejnocik. I ten klejnocik władujemy 260 najmniej. Tak, i ten klejnocik sobie władujemy tutaj. To sobie ulepszymy na maksa. Dobra. Klejnociki mi się nie kopią, szukaj klejnotów. Tutaj jeszcze wariata sobie zbudujemy. Cyk, cyk. Dobra, walimy dalej, bo ten na pewno jest następny, dokładnie. Dobra, tutaj jest mag, więc z nim bez szans, nawet nie ma co go klikać. Ale mamy tutaj adwokata diabła, który padł i dał nam 210 poziom. No i Belzebosik też powinien paść w końcu, tak mi się wydaje. No i elegancko padł. Sprawdźmy, co tutaj dostaliśmy. Wszystkie cechy elegancko. Nie mogłem się wręcz doczekać, dostając tej temy. Dobra, lecimy dalej w takim razie. Na te piekielne licho też na pewno mamy jakiś procencik ładny. Dobra, wróżek Henryk też powinien nam tu klęknąć, czy nie bardzo? Padł elegancko i dostaliśmy jeszcze z niego epiczkę ze slotem. Sprawdźmy. O, proszę bardzo. To od razu mogę dać dla ciebie. To odzyskamy sobie klejnocik. No to w sumie też dam na ciebie. Byś miał. Byś nie był taki golas. Co my tu mamy? Plus 19. Ze slotem, spoko. Chociaż na razie czekajcie, bo może coś lepszego sobie wydropimy. SF Tools. Bez tego ani rusz.
I mamy tak o. O kurczę. Na niego mamy 0,36% szans. Czyli zostaje nam wieża i postępny wilk. Dobra. To sprawdźmy tutaj podstępnego wilka, tak? 4% szans na zniszczenie tego wariata. No ale padł elegancko, jak na 4% by mi każde lochy tak padały, to kurde. To nie mam pytań. Byłbym przeszczęśliwym człowiekiem. Dobra, to na razie sobie zostawiamy. I sprawdźmy od razu następnego SF Toolsa, tego bosika, którego mamy dalej. 2% w sumie. Dobra, wieżę trzeba też docisnąć troszeczkę, ubrać tych pachołków. Piotruś Pan, no i widzicie 4% kontra 30%, jak to wygląda. Tak, mam, ile na niego mam? 26, no to kurczę, 4%, 26% to jest duża różnica, co mi poleciało? Na siłę, plus 97, no to bierzemy. Odzysk klejnociku, cyk. Dobra. I dalej co my tutaj mieliśmy? Do kliknięcia, w sumie po tym odświeżeniu. Dalej wieża i 3% na rozbójnika już mamy. Dobra. Atakujemy wieżę dalej, no trudno. Dobra, padła. Co dostaliśmy? Dobry item w sumie. No chciałem wrzucić tam odzysk klejnotu, cyk. Dobra. Sprawdźmy w sumie, ile broń mi daje teraz. Albo jakikolwiek itemek. Przeskipujmy sobie do pierwszego epika. O ile poleci jakiś. Plus 18 niby, nie? Ja wiem, czy to tak dużo. <clears throat> Ale wezmę na razie. Chciałem broń zobaczyć, kurczę. Plus 54 damage'u, no to... Nie mam pytań, szukamy epickiej broni, więc zobaczymy się już, jak ja sobie tutaj znajdę broń. Nie musimy się nigdzie żegnać, ani witać, bo dostaliśmy broń. Co prawda mega słaby rozrzut i w dodatku tylko za golda, PogChamp. To mi się podoba. Plus 4%, plus 5%. Dobra, to tam. Dodaj miejsce na klejnocik, cyk, odzysk klejnotu.
Pyk. W siebie władujemy te itemki też w sumie, albo nie. Wiecie co? Albo tak. Dobra, bo ja niezdecydowany. Dobra, to ogólnie widzimy się, jak się już cały przebiorę. Dobra, jesteśmy już cali przebrani. Wpakujemy jeszcze troszeczkę golda sobie w sumie w inta. Bo jest mi to aktualnie niepotrzebne kompletnie, bo to już będzie moje ostatnie podejście na dzisiaj. I tak czy siak sobie dobijemy jeszcze levelek tornadem i tak dalej. Mamy jeszcze pupilki do zgarnięcia, wiadomo. Sprawdźmy sobie teraz SF Toolsa, jak będą wyglądać nasze procenty. Mam nadzieję, że coś tutaj uszczelimy. No i tak, na rozbójnika nam wskoczyło 7%, a na majciarza 2%. No, szału nie ma. Tak więc dobra, pociśnijmy sobie w sumie tego rozbójnika troszeczkę, może coś się uda. Albo mam lepszy plan. Polećmy sobie tornadem. Dobra, widzimy się, jak już dostanę takiego totalnego bloczka. Dobra, 218 i 219 wbiliśmy na tornadzie, lecimy dalej. Mamy już 220. Wydaje mi się, że dzisiaj uda mi się wbić 225 poziom. Mam taki mały plan. 221 poziom z samego tornada. Jedziemy dalej, guys. No i mamy 222 elegancko. Odblokowaliśmy karuzelę z idolami, ale tak jak większość z was wie, no na nią to musimy jeszcze długo, ale to długo poczekać. Tak więc wracamy do naszego tornadka. No i tak jak widzicie, złapaliśmy już bloka tutaj na tym panu, więc nie ma co go nawet przeklikiwać, chociaż był do kliknięcia. Ale dobra, ostatni grzybek, no trudno, może za chwilę siądzie. Teraz sprawdźmy sobie SF Toolsa, jak to będzie wyglądać tutaj, czy te procenty chociaż troszeczkę podskoczą. No i na rozbójnika już mamy 8%, więc całkiem sporo. Tak więc wchodzimy sobie w strefę mroku i klikamy naszego rozbójnika, może siądzie. Zobaczymy się w sumie, jak już siądzie chyba. Dobra, rozbójnik tam siadł, tak szybko klikałem, że nawet nie zauważyłem, że go przeklikałem, więc zobaczmy sobie tą walkę chociaż. To już możemy pominąć. O, Maguś dostał tutaj elegancko, kurczę, kryty. A kunia się nie popisała, ja tutaj musiałem potężne kryty wleciały, dokładnie tak. I dostaliśmy na inteligencję. Damy to sobie dla naszego Magusia. Niech ma chłopak coś od życia. To w sobie zostawię sobie do toalety na jutro. To sobie sprzedam, bo i tak nie mam rozmontowań. Dobra, no i sprawdźmy tutaj jeszcze tego wariata, czy mamy w ogóle z nim szansę i jest sens to klikać. Czy tak raczej średnio.
Raczej średnio. Dobra, wejdźmy sobie, spróbujmy jeszcze kliknąć tego majciarza i przyjdziemy sobie do pupili. Tak więc zobaczymy się, jak już kliknę tego wariata. No nie trzeba było długo czekać, bo siadł w sumie od razu. 225 jest, taki level planowałem wbić, ale jeszcze mamy pupilki. Tak więc przejdźmy sobie do pupilków. Dobra, na tego gościa zmarnowałem aktualnie 300 grzybów i nie padł, więc olewam ten temat kompletnie. Więc wejdźmy sobie do pupili i postarajmy się tutaj coś poklikać, tak naprawdę. O, tutaj już widzę, że nie poklikamy, ale tutaj może się uda. Dobra, tutaj się udało. Szybki przeklik. Oj kurczę, nie tym. Dobra, tym też nie. Tym się udało jeszcze coś kliknąć. Dobra, ten też bez sensu. No i tutaj też mi się wydaje, że nie klikniemy tego wariata. No nic, ale tornadem chyba sobie dobijemy, albo jeszcze wieżę trochę poróbmy. Niech się coś dzieje na tym odcineczku. Dawno odcinków nie było, więc musi być ogień. Ale widzę, że ogień to szybko się kończy. O, jakaś brońka dla kogoś tam poleciała. Sprawdźmy sobie w sumie tą broń. Ta broń poleciała na wszystkie cechy, a ta broń na zręczność poleciała. Dla kuni plus 52 damage'u. Dodaj miejsce, cyk, odzyskujemy elegancko. Pyk. Dobra, to ma slota w sumie, to do wywalenia. To jest na siłę dla naszego tutaj woja. Plus 9 to do wywalenia. A to jest dla niego? Nie, to jest też dla kuni, znając życie. A, to jest dla kuni, to nic. Dobra, to też wywalamy. Ta inteligencja to będzie dla mojego magusia chyba, nie? Tak, plus 23. No to wiecie co, w sumie dodamy sobie już tutaj miejsce na klejnot. I niech ma. To sobie zostawimy do kibelka. Dobra, lecimy w takim razie dalej z tą wieżą. Może teraz coś padnie. Kunia dostała super ekstra przedmiot. Dobra. Mam wszystkie cechy, kurczę, dobra, na rozmontowanie. No i co? Tornadko chyba, nie? Klikniemy, zobaczymy, czy damy radę go kliknąć. Dobra, kliknęliśmy. Tego też. No i wojownicy to są bloki dla mnie, nie? No nic więcej tutaj nie wycisnę. Szkoda grzybków na takie rzeczy. Tutaj jeszcze, o, budki dla tego wariata. Dobra, nic więcej tutaj się już na razie nie da wycisnąć. Na razie sobie odpuszczam. Moim zdaniem progres w przeciągu 2 dni, prawie 60 poziomów, to jest w sumie to nawet 60 poziomów. To jest bardzo duży progres. Niestety musiałem to podzielić na dwa odcinki, trudno, ale przynajmniej był ogień. Mam nadzieję, że miło wam się to oglądało. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak się z wami pożegnać. Tak więc dzięki, że jesteście, trzymajcie się i do następnego. Hej!